Przy lotnisku aeroklubowym w Aleksandrowicach uroczyście oddano do użytku nową 800-metrową rolkostradę. Podobnie jak w ubiegłym roku, również i w tym można ubiegać się o dotację do szkolnej wyprawki. Ustawodawca dokładnie jednak sprecyzował, do kogo pomoc może trafić. Mamy nowy wielki mural. Na ścianie kilkupiętrowej kamienicy przy ulicy Sobieskiego 54 w Bielsku-Białej powstała wspaniała koronka. Na terenie hali wielofunkcyjnej pod Dębowcem odbyła się przedsezonowa konferencja prezentująca siły i zamierzenia ekstraklasowej drużyny siatkarskiej BBTS-u. Wydział Polityki Społecznej Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej zaprasza dzieci i młodzież naszego miasta na trzydniowy festyn profilaktyczny, który w najbliższą środę rozpocznie się na terenie Domu Żołnierza w Bielsku-Białej przy ulicy Broniewskiego 27. Przy lotnisku aeroklubowym w Aleksandrowicach uroczyście oddano do użytku nową 800-metrową rolkostradę. Kto nie widział, jak stosunkowo niewielkim kosztem zrobić wielką radość rzeszom bielszczan oraz poprawić ich fizyczną tężyznę, powinien najlepiej wieczorem przespacerować się wzdłuż bielskiego lotniska, gdzie od niespełna miesiąca funkcjonuje gładka jak stół, równoległa do trasy rowerowej i spacerowej ścieżka dla rolkarzy. W minioną środę oficjalnie oddano ją do użytku.
Myślę, że tutaj sceneria przede wszystkim tego lotniska, gór jest fantastyczna i to przyciągnie nie tylko mieszkańców naszego miasta, ale myślę również turystów, którzy wypoczywają tutaj w różnych miejscach, w Szczyrku czy w Wiśle, będą przyjeżdżać do nas tutaj na rolkowisko czy na tor rowerowy, no bo takich warunków myślę, że w Polsce nigdzie nie ma, jak właśnie na tej rolkostradzie.
Teraz już można tutaj w punkcie informacyjnym zapisać się do wyścigu o tytuł najszybszego bielszczanina i najszybszej bielszczanki, który już za moment odbędzie się tutaj na rolkostradzie. Jak tylko dzieciaki wrócą, odbędzie się krótki pokaz wyczynów na rolkach naszej zaprzyjaźnionej ekipy Rolki z Katowic oraz
Także cieszymy się, że udało nam się kolejną atrakcję oddać i dzisiaj będzie służyła mieszkańcom i naszym gościom tutaj.
To jest rzeczywiście cały ciąg i odpowiednia konstrukcja dedykowana specjalnie tylko trasy.
kask. Bez kasku nie jeździmy. Jeżdżę z głową, jeżdżę w kasku. Jest taka akcja, którą popieramy i tylko i wyłącznie chcemy, aby dzieci jeździły w kaskach.
Ta rolkostrada jest to coś innego niż taka nawierzchnia, po której jeżdżą samochody czy nawet rowery.
Julia, proszę, pokaż jeszcze bardziej troszkę skomplikowany przejazd i dzieci próbują.
Więc staraliśmy się rzeczywiście tak zaprojektować tę nawierzchnię, żeby ona była idealnie gładka.
Noga z przodu jedna.
Przy okazji wielkiego otwarcia Bielska Fundacja Luce zorganizowała pokazy i atrakcje. Te jednak można sobie sprawić samemu, kupując jakże ostatnio modne rolki. Specjalna, podobno najdłuższa tego typu trasa w Polsce, zakończona dwoma mini rondami do zawracania, to świetny sposób na zrzucenie zbędnych kilogramów, poprawę sylwetki i odstresowanie.
Podobnie jak w ubiegłym roku, również i w tym można ubiegać się o dotację do szkolnej wyprawki. Ustawodawca dokładnie jednak sprecyzował, do kogo pomoc może trafić. Wyprawka szkolna to spory wydatek, szczególnie dla rodzin wielodzietnych, opiekujących się chorymi dziećmi lub po prostu dla rodzin o niskich dochodach. Stąd pomoc, którą w formie dofinansowania dokładnie określono w stosownej ustawie. Nie jest zatem łatwo, bowiem oprócz progów finansowych wyraźnie określono, do uczniów jakich klas i szkół skierowano pomoc, a to zmienia się co roku.
W roku szkolnym 2015-2016 o dofinansowanie do wyprawki szkolnej mogą się ubiegać uczniowie pochodzący z rodzin o najniższym statusie ekonomicznym, jak również uczniowie posiadający orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego ze względu na niepełnosprawności wymienione w rozporządzeniu. O wyprawkę, jeżeli chodzi o status majątkowy, mogą się ubiegać osoby w trudnej sytuacji, których kryterium dochodowe nie przekracza 574 zł na osobę, jak również osoby znajdujące się w ciężkiej sytuacji rodzinnej, których te dochody są troszkę wyższe niż kryterium dochodowe, natomiast w rodzinie panują ciężkie warunki ze względu na przypadki określone w ustawie o pomocy społecznej.
W ubiegłym roku szkolnym w Bielsku-Białej z dofinansowania do szkolnej wyprawki skorzystało ponad 1000 osób. Dokładne informacje na temat dofinansowania zakupu szkolnej wyprawki można znaleźć na stronie internetowej Miejskiego Zarządu Oświaty w Bielsku-Białej www.mzo.bielsko.pl. Stąd też można pobrać stosowne załączniki.
Wniosek należy złożyć do dyrektora szkoły, do której uczeń będzie uczęszczał w zbliżającym się roku szkolnym. Taki wniosek może złożyć rodzic, prawny opiekun lub też uczeń pełnoletni.
Mamy nowy wielki mural. Na ścianie kilkupiętrowej kamienicy przy ulicy Sobieskiego 54 w Bielsku-Białej powstała wspaniała koronka. Pracę w ciągu dosłownie kilku dni od podstaw stworzyła znana również poza granicami kraju polska artystka działająca pod pseudonimem Nespun.
Całe środowisko street artowe kojarzy jej koronkowe, ażurowe prace, które pokrywają wiele budynków na całym świecie, ale jest również znana z innych instalacji artystycznych, jakichś prac ceramicznych, również obrazów, które wystawia w galerii, ale jej głównym motywem jest właśnie koronka.
Wszyscy mający nieco wiedzy o koronczarstwie zauważą, że ażurowa, graficzna kompozycja nie przypomina koronki koniakowskiej. Nawiązuje do ręcznie wytwarzanych koronek klockowych powstających w najstarszym ośrodku koronczarskim w Polsce, w małopolskiej miejscowości Bobowa.
Rzeczywiście tak jest. To jest koronka z Bobowej, czyli najstarszego ośrodka koronczarskiego w Polsce. Byłam tam całkiem niedawno i zachwyciłam się tymi koronkami. Są przepiękne i idealnie, uważam, wpasowała mi się ta koronka w to miejsce. Od dawna wykorzystuję koronki i bardzo lubię używać Koronek z różnych rejonów ze świata. Myślę, że koronki są bardzo harmonijne i dają dobrą i pozytywną energię.
Na terenie hali wielofunkcyjnej pod Dębowcem odbyła się przedsezonowa konferencja prezentująca siły i zamierzenia ekstraklasowej drużyny siatkarskiej BBTS-u. Ubiegły sezon nasi siatkarze zakończyli na 13. miejscu w tabeli Plus Ligi i oczywiście w tym roku wszyscy liczą na wyniki sporo lepsze. Aby tak się stało, jak zgodnie podkreślano w czasie konferencji, potrzebne jest nie tylko wsparcie, które zapewniają sponsorzy, ale przede wszystkim zaangażowanie samych siatkarzy i zostawienie na parkiecie ostatnich sił. Taką obietnicę złożył podczas konferencji nowy trener ekipy, znany były siatkarz Krzysztof Stelmach, który wraz z bratem Andrzejem w najbliższym sezonie poprowadzi mocno zrekonstruowaną drużynę BBTS-u.
Zaangażowanie i walka bez względu na poziom sportowy, jaki dana drużyna prezentuje, powinny być zawsze. W każdym meczu. Oczywiście, że można przegrać, ale zostawiając wszystkie siły na boisku. Co do drugiej tezy, panie prezydencie, pieniądze nie grają. Oczywiście, że tak, ale pieniądze pomagają.
Tak.
Na pewno jakbym się tutaj każdego zapytał, czy by chciał jeździć Polonezem lub Mercedesem, to każdy odpowie, żeby chciał jeździć Mercedesem.
Nie, no my na pewno nie jeździmy Mercedesem, ale też nie Polonezem, bo na Mercedesa nas nie stać, a Polonezy już minęły. Nie da się już jeździć Polonezem dzisiaj. Na pewno średniej klasy samochodem jedziemy, czyli stać nas na to, na co stać średniej klasy drużyny i zrobiliśmy wszystko jako miasto, żeby wziąć i takie warunki zapewnić, żeby drużyna była dobrze przygotowana, żeby skład przede wszystkim był właściwy i myślę, że skład trenerski, reprezentanci polscy znani trenują, no, zawodnicy też bardzo różnorodni. Jest to praktycznie nowa drużyna. No, oczekiwania mamy duże. To chodzi o to, że mają przede wszystkim dać siebie zawodnicy dużo ambicji, wykazać się dużą ambicją, bo mieliśmy uwagi w poprzednim sezonie, że jednak nie zawsze było pełne zaangażowanie. W sporcie nie zawsze się wygrywa, musi ktoś wygrać, ktoś przegrać, jesteśmy tego świadomi. Natomiast zawsze wymagamy i żądamy wręcz tego, żeby było pełne zaangażowanie, bo to obojętnie, czy ktoś pracuje za biurkiem, czy za kierownicą, czy w sporcie, musi być pełne zaangażowanie. To jest dzisiaj profesja, już to nie jest amatorszczyzna i jak płaci się odpowiednie pieniądze, a są to pieniądze publiczne w większości, to musi być też odpowiednie zaangażowanie, odpowiednia postawa na boisku i tego od trenerów i od tego od zawodników wymagamy, będziemy wymagać.
Wydział Polityki Społecznej Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej zaprasza dzieci i młodzież naszego miasta na trzydniowy festyn profilaktyczny, który w najbliższą środę rozpocznie się na terenie Domu Żołnierza w Bielsku-Białej przy ulicy Broniewskiego 27. Festyn profilaktyczny będzie ciekawym uzupełnieniem oferty wakacyjnej, a przede wszystkim wskazaniem dzieciom i młodzieży atrakcyjnych, alternatywnych sposobów spędzenia czasu wolnego z dala od używek i innych zagrożeń. Potrwa do piątku włącznie. Organizatorzy zapewniają opiekę i wiele atrakcji.
Jak co roku przewidzieliśmy liczne atrakcje dla dzieci i młodzieży, między innymi warsztaty rękodzieła prowadzone przez profesjonalnych animatorów, dla najmłodszych dmuchany zamek, bańki mydlane, chodzenie na szczudłach i wiele innych atrakcji. Będzie między innymi pokaz udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej, będzie pies terapeuta, z którym będzie można się pobawić oraz wiele innych ciekawych atrakcji. Warsztaty i festyn profilaktyczny jest taką ciekawą alternatywą na resztę wakacji, na końcówkę wakacji. Dla dzieci, młodzieży z miasta, te najmłodsze dzieci oczywiście zapraszamy z opiekunami. Dzieci po skończonym festynie będą sobie mogły zabrać do domu prace stworzone podczas 3 dni warsztatów. Zapewniamy wodę, słodycze, także serdecznie wszystkich zapraszamy. Codziennie od 10 do godziny 15.